Cześć, witajcie z tej strony Michał. W dzisiejszym odcinku jest to odcinek po takiej dłuższej przerwie. Dzisiaj sobie zaczynamy, dobra, zaczynamy przeprowadzenie, bo dzisiaj będzie troszkę do roboty. Tutaj mamy pole z chwastami, to było przejeżdżone grobogruzarką pożyczoną od sąsiada i chwasty, będziemy je pryskać. Tutaj mamy warzywa, które na razie nie mają, to głównie sałatę się siałem. I myślę, w tym roku tak samo może być. Tu są krzaki, które mi tu jak gdyby takie krzaczki mają, tam było zrobione. Tu mamy rzepak posięty, trzeba będzie go opryskać. Dobra, chodźcie, bo jeszcze bramę nie otwórzmy, skrzynka na listy, brama, taki mamy wiec, taki tujkiem i tu mamy jakiś kawałek takiego ozdobnego okno. No i tutaj mamy dom. Ja wam pokażę może tak samochód, no to mamy tu taką terenówę, Lizarda. No i się niestety nie da. Niech to się zamyka. Skrzynka to stoi ona tu w tym miejscu. O, już widzieliście, przesmę. Betoniarka to już mamy zboże gotowe, bo będziemy dzisiaj siali. Kończyę część siewy, tylko sobie jeszcze zostaje do zasiania obciążnik do ruskiego drabina. Zanim mi się to otwiera, no to już widzicie, co wyszło. No, na młotku w końcu wyszły pierwszy Ursus 1614. Mamy dwa, jeden właśnie jest taki szary, taki jasny szary z kołami szarymi, kabiną szarą, żółty, to tutaj niestety się nie dało przemienić, tak? Dwa worki jeszcze mam zboża jakiegoś w zapasie, to się przyda. Trzy karnistry po 20 litrów. No mam 60 litrów, linka, taczka, Husqvarna, traktorek, lejek, który będzie wymieniany, opryskiwacz zostaje, bo ja rzadko robię opryski jakieś, bo głównie to wszystko idzie w worki, tutaj więc, ale czasami się przyda, więc stoi kosa, motory jako jawa, rotacyjna już niedługo będzie też wymieniana. Przyczepka samochodowa, światło się nie da wyłączyć, coś tam resztki jeszcze nawozu z poprzedniego roku, 650 litrów. Tak jeło to coś do kopania kartofli, ziemniaczków. No to co, teraz pora iść chyba tutaj chodźmy. Krowy mamy na razie 5. Będę miał jeszcze plan dokupić dwie. Ale to dopiero w przyszłym roku, bo tam kawałek łąki dosiamy obok pola i zrobiłem sobie miedzę. Szufla, bo tam wiadomo, coś tam się korzysta, beczka do obornika przykryta przyczepa. Klinka nie miała i się stoczyła lekko, jak była taka, bo deszcz dzisiaj padał, to jest już wyschło przynajmniej. Coś tam podetknąć, dzisiaj mogą być ciężkie siewy, beczka, rozrzutnik, coś tam obornika jeszcze było, bo wolałem rok temu, ale coś tam zostało.
Beczuszka na wodę, jak i na mleko, dwukółeczka. Idziemy do brony, piąteczki czerwono-zielone, ruski z torem i widłami, a jeszcze wam szybko polecę, pokażę. Tu mamy widło do obornika, łyżka, buda dla psa, warsztacik jakiś taki mały, betoniarka, zaprawa już tutaj jest, jeszcze mam dwie tutaj w zapasie. Bejcujemy głównie jęczmień, ale przerabiamy to w soję. Sadzareczka, tutaj mamy ten, no to jak to się nazywa, do zaprawy. Tutaj mamy to magiczne cudo, dzięki któremu można małe maszyny przestawiać. Widzę, że coś mi nie chodzić nie chce. Szlaufa, piłę, mamy piłkę. Prasa klasa będzie wymieniana może na większą w przyszłości, bo też parę belek mamy trawy, siana są kupione, A ja już wam pokazałem, co tutaj dalej, niestety, aż chciałem tego nie robić. No to co, mamy bizonik 56, sieczkarnia na razie bez kabiny, czerwony, sieczkarnia niebieska. Mamy mini milk, chyba to się nazywa. To nazywa mini 2,5, 2,5 R, 5 gwiazdek, Lizard, pielnik do ziemniaków, czerwono-szara, zgrabiarka jakaś gwiezdnowa, stara, zawieszana, tu jeszcze był krzak, ale został wycięty. Tutaj właśnie mamy belki, jakieś dwie słomy, tak dwie. Jakieś tam słomy jeszcze zostały z zapasów. Obornik. Ciuki, tu głównie było ciukowane z największego pola na kostki, jak to woli, ja to nazywam tak. Prasa Fara, nie pamiętam już jaki model. Apchen. I jeszcze coś, to mają pługi trójki, czerwono, znaczy czarno, zielony, matko, coś mówię. To chodziło z Zetorem wcześniej, bo później te Ursusy były. No tutaj mamy obornika, kawałek ziemniaków, nowy nabytek, pługi Unii, piąteczki, tur. O, tutaj jest napisane tur, więc chyba nie wiem, o co to chodzi. Skiba była jedna dołożona i to jest jeszcze na przedłużeniu. Bo to były czwórki, ja zrobiłem z tego piątki. Talerzówka nowa, jeszcze nie używam. Pługi to już orały, największy kawałek, jaki miałem. Silosik, tutaj mam jakiś kawałek przejazdu, żeby tutaj nie patrzeć, że to jest tak przez rów zrobione, bo to było coś tam równane, ale nie mogę, bo to woda płynie, nie mogłem tego dobrze sobie zrobić, więc tutaj głównie mamy przejazd na razie. Tutaj była wcześniej kawałek jakiejś takiej łąki, co się kosiło, kurnik. Jeszcze też mamy jajek. Tutaj mamy studnię za krzakami, o tutaj. Tutaj mamy świnki, mamy na razie dwie świnieczki. Na razie mamy tylko, dajemy im ziemniaki, bo sobie będziemy właśnie siali dzisiaj. Tu owiec był posiany już miesiąc temu, już odbija, trzeba będzie mu nawóz też posypać teraz na wszystko, więc dlatego mówię, że mam 12 na razie i coś trzeba będzie z tego odłożyć i kupić, bo jeszcze mam kredyt do spłaty.
Nie ukrywam, że był brany, bo tutaj lekko pod te Ursusy brany. A dokładnie 100, mam 130, 130 tam 100, da, 180 tysięcy kredytu jest wzięte, ale to się spłaci, bo ja tej 2 lata, czy tam 3 i mogę to spłacić. Ursusik 16 14, drugi czarny tym razem. Już z taką nowszą kabiną, nie tak jak tam. To już mamy klimę, radio, okienko, jakieś takie na duże światło. Tam tego nie ma. Czarne obciążniki, czarno, żółty tym razem cały. Jakaś taka przyczepa duża. Bo obydwa są wybrane skrzynią z szybką biegu, żeby szybko jeździć. I tam mi się wam powiem, nie wiem, jak wam się widzi, ale mi się Zetorek 77 do tej 16 pasuje. 16, rzeczy Zetorek z taką małą przyczepką. No i to jeszcze header Bizona dopchnięło, widzę przez ten wiatr trochę. Hamulce tam są słabe. Header, ale tutaj głównie mamy tak, tu mamy rzepak. Tutaj mamy owies. Tam dalej jest jeszcze pszenica. Tam dalej na tej górce jest jeszcze tam pszenica. Tu będą ziemniaki siane, to klepogryzarko przerobione. Było dobra. My sobie wsiadamy do tej bestii. Tutaj nie ukrywam, że to było też robione pod PGR Mokrzyn, tak, ale bardziej kolorystycznie było brane coś. Dobra, palimy. Tam był jakiś tam Big Bag przeprawiony niby. Jakiś tam kolega mi dał worek taki z tym, z taką ala paletą. To tam coś tam było wsypane, jeszcze wcześniej było przebejcowane, zawiezione, ale nie wiem, jak to wygląda. No, tylko coś zaczepiłem chyba. Zestawik to mamy Amazona i jakiś tam agregacik głównie niekolorystyczny, bo to było brane oczywiście, sobie tędy pojedziemy. Tu już widzę, że trawa odrosła, tutaj jakaś woda widzę stoi. To będzie łąka właśnie, mówię, rodzinna, bo trawy miałem mało i musiałem dlatego dwie krowy sprzedać i będę chciał wykupać znowu. Jakieś jeszcze ze dwie. Tam właśnie jest takie, jakby ktoś widział, no to tam to mamy. No i skrzynia daje się we znaki w tym, jak i w drugim widzę. A nie, poczekajcie, muszę sobie zmienić. Soję chyba. Tak, poczekajcie. Czekajcie, muszę tylko coś zobaczyć. Owies, soja, tak, siejemy soję. Dobra, stawiamy.
Jedziemy. Też mówię, że może być mokro z górki, to widzicie, nawet tu się błoto widzę porobiło, jak co roku, więc może być ciężko dzisiaj z podjazdami. Tam, jak wam powiem, siałem przed deszczami jeszcze, bo tam właśnie, o tam jest kawałek tego zielonego, to nie tam, nie to pierwsze zielone. O tam za drogą, nie wiem, czy to tak dobrze będzie oddawać wam. Tam jak ten samochód jedzie, to tam po drugiej stronie to zielone, to tam mamy też owiec posiany. Głównie mamy pszenicę tylko na jakimś tam małym kawałku, jeszcze myślę, pole będziemy co roku dobierać. Łąkę mamy tam. No i tu jeszcze mamy taką jedną wąską, ale ta jest głównie największa, tamta. I mówię, rotacyjną to z godzina jest roboty, jak nic, bo aż sobie kosiłem tutaj coś. Tam widzę, o matko, widzę, będzie fajne dzisiaj się, bo tam widzę się dziura zrobiła. To zarzućmy sobie. Jedziemy dalej, bo tutaj będziemy coś tam podbierać. No i będę chciał siać tutaj ten kawałek. O, tu zobaczcie, widzicie, tam jest znowu dół, stoi woda. I tutaj widzę jest dół. Kurczę. Aj. Ogień z rury. Praktycznie widzę, że czarno dom idzie. Siewnik widzę, że tak ledwo idzie, ale coś tam sieje. Wiem, że jak... Znaczy ja tak myślałem, że jak będzie mokry, to będzie źle szedł. I już widzicie, zaraz będzie 20 minut. Teraz odcinki będą albo dwa na tydzień, albo jeden max. Nawet może być dwa albo trzy nawet. W tym tygodniu będziecie mieli pięć może, jak dobrze wszystko pójdzie z tej serii. Tamta seria, co była ostatnio nagrywania przed tym shortem, co był z tej animacji, takiej jak to ja nazwałem. To nie wiem, czy będzie. Już wątpię, że będzie, bo to było... Tak powiem, mi się odechciało tam już grzanie, chyba że jak coś mi się będzie chciało grać, to może będę jeszcze tam grał. Na razie sobie siejemy, mówię, soję, bo świnie, kukurydza jeszcze miała być siana na jednym polu, a to tam zasiałem, są trudno. W tym roku jeszcze będzie pole brane z kukurydzą, albo od kogoś będzie brana przynajmniej kukurydza. Będziemy komuś kosić, z kimś się może ugadamy, żeby wykosić i wziąć. Albo od kogoś odkupić trochę kukurydzy, nie wiem.
To mówię do świnek, tam białko, muszę im dać coś tam. A po drugiej stronie to tam jest rzepak posiany, jakbyście pytali o tam. Tam jest właśnie rzepak po drugiej stronie tej łąki zasiany. Tak chciałem właśnie na równi słupa, żeby tutaj było mniejszy kawałek jakiegoś pola, żeby z tamtym obok to już najwyżej połączy się. Tam jeszcze będą takie ślady jak gdyby zrobione, żeby był zjazd tutaj z przodu, będzie kawałek takiej dróżki zrobiony, żeby się tutaj jechało. Teraz noga na gazie w podłogę, z podłogę i jedziemy. O, to on dostaje po prostu, na tej wodzie zwalnia. No już widzę, dostaje. A nie, patrz, gaz w podłogę. Tym razem może będzie miał lepszy wjazd, bo z rozpędu, no. Tam się wtedy zatrzymałem w połowie, bo siewnik niechcący, bo chciałem tak podnosić i opuszczać, a dźwignię przytrzymałem po prostu. Myślę, że tak dzisiaj to aby pole zasiał i w kolejnym dniu to już myślę będą nawozy już. Ja sobie nawozy porozwożę poza odcineczkiem na większość tych pól wszystkich. A nawet na wszystkie już porozwożę. To jeszcze wam pokażę, co ja będę chciał kupić później. Będziecie mieli w kolejnym odcinku. I co mówię, właśnie teraz będzie nieciekawie, bo może za rok albo za dwa mam plan, żeby robić kiszonkę albo coś w tym stylu, żeby... Tam widzę, będę musiał tak widzę, tak na prosto przejechać, bo tam widzę, że siewnik mi nie łapie, nie wiem dlaczego. Tu będzie już widzę połowa pola będzie siano. A ja chciałem wziąć żółtego, bo bardziej mi on pasuje do tego zestawu niż ten czerwony. Czerwony to bardziej mi pasuje do tej talerzówki czy do pługa. O matko. Nie wiem, czy to było dobrze udane nagranie, ale mnie lekko tam ściągało. Dawaj. Tak lekko widzę skrzynia dostaje po dupie, ale idzie. Dobra, trójkę mu dajmy. Też ja sobie jeżdżę z agregatem tym. To też nawet mi nie robi, bo to już widzę, że mi górka przeszkadza, ale robię dlatego też, żeby tą ziemię, bo widzicie, taka inna jest od razu tekstura, jak się tym przejeździ. Też to jakoś tam lekko udpram, że tam 1% nawozu może jest, spada coś tam, nie?
Też jeszcze to jest plan do kupienia 30, żeby latała z tym milkiem niż Zetor, bo Zetor to tak gównianie wygląda, bardziej to ciapek do tego pasuje. Ale ciapek chodzi z turem. A Zetora nie robię z turem, bo nie mam jak. O, tutaj. Dajesz. Widzę, poleciało trochę tej wody. A tam już widzę te mi łapy, to tam kawałek się wcofnę i sobie w łąkę podjadę bardziej. A też się staram jak najszybciej robić, żeby jak najwięcej dzisiaj zasiać na odcinku. Tu widzicie, też leci siewnik i ten zestaw to 3 metry. Wcześniej była dwumetrowa Amazonka, ale tak średnio wam powiem. Będę, widzę, musiał będę przez pół tak przejechać pola, bo tam widzę, że też się robi już mijaki. A chcę to ładnie było, żeby zasiane było. I tam powiem wam, że myślałem jeszcze, żeby to pole w przyszłym roku przedzielić na dwie części, ale i żeby po jednej stronie walnąć o gdzieś tak. Jak gdyby dwa przejazdy jeszcze z tamtej strony dolecieć, a resztę tam puścić już kukurydzę. Nie, ładnie idzie teraz, bo tam była większa górka niż tu. Bo tam była... Też nie było siana, bo wszystko tam na razie sieje. A jeszcze to jest Amazon, bo głównie idę w silniki Amazon, dlatego że ja miałem 2,5 metrówkę Amazona i też mi się wam powiem, że dobrze nią pracowało, ale że to było praktycznie na równi z tym Ursusem, no to ja stwierdziłem, że kupimy coś większego i tam jeszcze było siane Zetorem. No a później była kupiona ta czerwona, a później ta była kupiona. Mówię, na kredycie to już było i te pola. To było kupione na kredycie pole i tamto, bo już po prostu musiałem coś kupić więcej. I kredyt sobie, mówię, spłacimy. I teraz będzie spoko już, myślę. Jezu. No tutaj jeszcze widzę mieczyk mamy. Ja myślę, że większość pola żeśmy zrobili. No nawet z rozpędu je od razu puszczam przed tym i jadę. To 9 przynajmniej lub 8 lub 7, 6 wjeżdżam już. Teraz wjeżdżamy od tamtej strony, od końca. No to będziemy w tę stronę ciągnąć, a później ten nam wyżej przodem jakoś zepchniemy i później się przyjedzie ruskim i się go weźmie, bo na razie tam mówię zboże bajcowałem, bo nie wiedziałem, ile mi to wejdzie. Już mi zeszło, było 600 równe, jak już żem zaczynał. Tam go trochę zeszło, tam troszkę dosypałem później jeszcze, bo było siane tym owies. Tam. I... O matko, to jest ten dół.
Się wkleimy tutaj, wkleimy się. Tu widzę, będzie troszkę ciężko siać. Bo przesiaki to się później już porobi, na razie to do końca. Wam pocisnę na razie do 22 minuty. Ja jeszcze sobie dzisiaj cyknę nawozy. Ale napiszcie, jak wam się podoba nowa seria. To jest jak gdyby kontynuacja tamtej serii, gdzie były drzewa. I będą tutaj drzewa robione. Jak się spłaci ten kredyt, to znowu kupimy tartak, bo to jest inna mapa już całkiem. Ale znowu kupimy tartak i tym razem będzie inaczej rozkładać. A na razie trzeba pierwsze pokupić pola i później kupić jakiegoś takiego harwestera i jakąś przepę i na to ciąć. I tam zasyrać ją do pełna i wozić. Bo na lince to się długo schodziło, ale więcej się mogło, można było przewieźć. I teraz od razu zaczynam od tamtych lasów, a później od tego tutaj. Tam to może jeszcze powiem wam tylko tyle, ta seria będzie kontynuowana, ale to będzie seria na wakacje głównie grana. A że się wakacje skończyły, to zrobiłem tą serię. A źle pojechałem, będę musiał go pchnąć teraz przodem, chyba że go spchniemy jak gdyby w bok jeszcze. Ale tam to wam powiem, że masakra widzę, że... Ale tak wygląda, jakby ktoś tam wam powiem kopał. I, bo tam jak gdyby widać, że jest taka lekka skarpa po tej stronie, chociaż nie wiem, jak to będzie oddawać na kamerze. I tam po prostu ktoś wykopał i se pojechał. Jak coś, to będzie trzeba to zasypać pewnie i zaorać. O. Tak sobie to niestety zepchnijmy na razie na łąkę. No, dosypmy sobie. Że zaraz zobaczymy, wyjdę i sobie zobaczę, ile tu mamy. Jezu, ile tu jest jeszcze tego zboża? To było niewiele już chyba, myślę, że to jest 105 litrów. To wrzuci jako dociążenie by nam robiło już. Sobie cały czas doładowywali. Żeby to już zawieźć nawet na tym gruberze, tak mogę to wozić. No, przejedziemy tędy, aby to nam nie spadło, nie spadnie. Tylko że jak to wygląda z pierwszej osoby. Też tutaj jest fajne, bo się wszystko rusza, dach mam zamknięty. To się o szybę chyba opiera lekko, no szyba się lekko oparła. Tutaj może nawet to się przekształci w PGR, może.
No dobra, już skończyłem pole siać no, po całości, bo tu jeszcze będą dwa przejazdy max i kończymy to pole. Myślałem, że się dłużej zejdzie, że z tego będzie jeden odcinek i pół pola mi się zasiałem. Myślałem sobie, ale widzę, że skończymy. No, może do 22, jak się chciałem, wyrobi minut. No to na jednym filmie, więc chociaż fajnie, bo nie trzeba będzie to wszystko montować, a później wysyłać już. Tędy dojedziemy. Ja mówię, ten dołek jeszcze widzicie, tam woda nawet taka zielona letko widzę zaszła. Jest to jakby ktoś okopał i później jakby ta woda lekko tam podpłukała to i się zrobiło takie właśnie zielone. Czekajcie sobie tego Big Baga. Wezmę go na razie. Tu zdejmijmy. I tak tutaj będę musiał jeszcze przyjechać. Więc dobra, jeszcze do góry dojedziemy i tyle będzie. Ja już sobie tutaj pokończę to resztę poza odcineczkiem. Myślałem, że będzie tak 2 na godzinę wjeżdżał też. Już zaraz dojedziemy do końca i już widzicie, będzie pola zasiane soi. I to będą moje praktycznie wszystkie pola. Za dużo tych pól tutaj może nie mam. No to też, że widzicie, ciągniki mamy już porozwijane na razie. I się myślę, że nam nie będą sprawiały jakieś tam maszyny, takie właśnie ogarnianie pól. Teraz to się skupimy na polach. A później dopiero na maszynach jakichś znowu. Tam widzę mi w pewnym miejscu znowu mi nie dosiewa. Takim pięknym akcentem koniec, żegnam się z wami. 16, 14, ja sobie wezmę, kupię rozsiewać już po rozwożę to tym Zetorem. Nawóz się kupi, zobaczymy, ile nam zostanie, to jeszcze oddam resztę, już piątkę sobie teraz na odcinku pokażę, że odda, będziemy mieli te 7000 na razie. I żegnam się z wami, też wam jeszcze zdradzę, że mam tam w lasach mam farmę fotowoltaiczną, tam jeden lasek mamy już kupiony. I tam właśnie będzie głównie farma fotowoltaiczna, jest zrobiona, znaczy takie pan wiatrowe te i tam mamy właśnie pieniądze z tamtego czerpiemy. Ja się z wami żegnam, nara.